Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o moich planach czytelniczych na lato. Z tymi planami to zwykle różnie bywa. Mój czerwcowy TBR na przykład spełnił się tylko połowicznie, ale to nie szkodzi, ta lista jest bardziej pewną inspiracją co do tego, co zamierzamy czytać, niż jakimś konkretnym celem. Na pewno będę z tych książek tutaj, tymi książkami się inspirować. W tym odcinku nie będę już mówić o książkach, które mówiłam w czerwcu, że chcę je bardzo przeczytać i mi się nie udało, po prostu sobie przesuwam te książki. Mowa tutaj o takich pozycjach jak na przykład Pieśń o Achillesie, drugi tom Władcy Pierścieni, Dwie Wieże, drugi tom opowiadań Wiedźmina Miecz Przeznaczenia oraz Nieznośna lekkość bytu, więc te książki na pewno będę czytać, po prostu tutaj już o nich nie będę opowiadać, bo nie widzę ku temu sensu. Pierwsza książka, jaką chcę przeczytać latem, to Demon i Mroczna Toń. Jest to książka, która jest drugą powieścią tego autora. Ja czytałam Siedem śmierci Evelyn Hardcastle w zeszłym roku i bardzo dobrze się bawiłam na tej powieści. To jest takie trochę skrzyżowanie kryminału klasycznego z elementami science fiction. No i była to bardzo wartościowa lektura, trochę taka skomplikowana i trudna, więc trzeba było czytać w skupieniu, ale i tak można było się bardzo dobrze bawić. Więc z chęcią sięgnę po tą książkę. Słyszałam już opinię, że ona jest troszeczkę gorsza, ale jakoś za bardzo się tym nie przejmuję. Tutaj akcja się dzieje na statku, na którym zaczynają się dziać różne dziwne rzeczy, a to jest rok 1634. Słyszałam również zarzuty co do tego, że tutaj te realia historyczne nie są dobrze odwzorowane, ale jeżeli to jest rozrywka, to ja nie widzę aż takiego problemu. Złap i ukręć łeb, szpiedzy kłamstwa i zmowa milczenia wokół gwałcicieli Ronana Farrow. To jest reportaż wydawnictwa Czarnego, który na pewno chcę przeczytać jeszcze na początku lipca, ponieważ słyszałam, że 13 lipca ma wyjść serial dokumentalny w oparciu o tą książkę. Jestem jej bardzo ciekawa. Tutaj jest tematyka dotycząca procederu molestowania seksualnego w Hollywood, a raczej samego śledztwa, które te molestowanie, ten proceder ujawniło. Jestem ciekawa, zwłaszcza że autorem jest Ronan Farrow, który jest dziennikarzem bardzo znanym i cenionym, prywatnie synem Woody'ego Allena i Mii Farrow. Kolejna książka to Biblioteka o północy. Jest to książka, która wygrała w kategorii Najlepsza powieść 2020 roku portalu GOODREADS i to już jest wystarczająco dobry powód, żeby chcieć tą książkę przeczytać, ponieważ bardzo dużo osób się nią zachwyciło. A sam koncept jest interesujący. Mamy tutaj bibliotekę, która jest wyposażona w książki, które czytając przenoszą nas do jakiejś alternatywnej wersji naszego życia. Przynajmniej tak zrozumiałam z opisu, który tutaj jest, więc mogę się delikatnie mylić. Więc jest to na pewno coś ciekawego. Mam nadzieję, że to będzie dobra rozrywka.
Latem chcę sobie trochę powtórzyć, trochę zapoznać z twórczością Zafona. Powtórzyć na pewno Cień Wiatru, ponieważ czytałam go już w tej wersji kieszonkowej, która jest bardzo niekomfortowa do czytania. Bardzo mi się wtedy podobał, ale to już było dobrych kilka lat temu. Oprócz tego z tego cyklu Cmentarza Zapomnianych Książek czytałam również Labirynt Duchów, który jest tomem czwartym, choć tych tomów nie trzeba czytać zasadniczo po kolei. I Labirynt Duchów też mi się bardzo podobał, choć to jest zupełnie inna fabuła jest tam zupełnie niż w Cieniu Wiatru. Ale sobie chciałabym w te wakacje tego lata przeczytać Cień Wiatru, ewentualnie Grę Anioła i na pewno ten zbiór opowiadań, który wyszedł w maju, i zobaczyć, jakie wrażenie teraz na mnie te powieści wywrą. Akcja się dzieje oczywiście w Barcelonie. Głównymi bohaterami jest ojciec, który jest księgarzem i antykwariuszem, oraz jego syn. W czerwcu czytałam pierwszy tom Baśnioboru, więc sobie chciałabym latem przeczytać tom drugi i tom trzeci. Tom pierwszy mi się bardzo spodobał, o czym już wielokrotnie mówiłam. Tom drugi zwłaszcza mnie interesuje, ponieważ jego podtytuł brzmi Gwiazda wieczorna wschodzi, więc mam nadzieję, że to będzie ciekawe i trochę takie mroczne. Tam trochę było w tomie pierwszym o tym stowarzyszeniu, nie wiem, czy takiego słowa mogę użyć. I to mnie bardzo zainteresowało. No a o tomie trzecim nic na razie nie mogę powiedzieć, bo po prostu nie mam pojęcia, o czym on będzie. To są takie książki, które bardzo szybko się czyta, więc to jest dosłownie na jeden, dwa wieczory maksymalnie. Tak samo chcę przeczytać tom drugi i tom trzeci Nevermooru. Nevermoor tak samo jak Baśniobór czytałam w czerwcu i bardzo mi się spodobał. A słyszałam, że w kontekście Nevermooru króluje taka opinia, że z każdym tomem ten cykl staje się lepszy. I podobno najlepsza część to Pustka Wieczna, czyli część trzecia, trochę taka najgrubsza. Więc mam nadzieję, że również mi się spodoba. Te książki również czyta się bardzo szybko, więc myślę, że pójdzie mi to dobrze. Mam tutaj 6 części z cyklu opowieści z Narnii, które chciałabym przeczytać. Je się też tak szybko czyta, że myślę sobie, że w jeden tydzień albo nawet w jeden weekend zrobię sobie taki maraton. Ja już czytałam tom pierwszy, którego tutaj nie mam, bo już czytałam go wielokrotnie, więc nie potrzebuję sobie go odświeżać. I tom drugi Książę Kaspian, ale ten Książę Kaspian jeszcze sobie odświeżę przed czytaniem kolejnych tomów. Oczywiście bardzo lubię ten świat, który był wykreowany w tomie pierwszym. Znam też filmy. Film pierwszy, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa mi się podobał i Książę Kaspian też mi się podobał, ale Podróż Wędrowca do Świtu już podobało mi się trochę mniej, ale mam nadzieję, że te książki mi się spodobają. Mam nadzieję, że uda mi się również przeczytać drugi tom Ani w tej pięknej oprawie, o której już mówiłam również wielokrotnie. Tom pierwszy czytałam w czerwcu i bawiłam się świetnie. Te książki się czyta idealnie akurat latem. Czytam wiosną, więc to jest w sam raz. Mam tutaj dwie książki autorstwa Ruth Ware, Śmierć pani Westaway oraz Pod kluczem.
Pod kluczem już dosyć dawno znajduje się na moich regałach, ale dosyć odkładałam te czytanie, bo pomyślałam, że lepiej się będzie taki kryminał, thriller, bo to jest właśnie taki gatunek, czytać jesienią. Mamy tutaj historię opiekunki, niani, która jest oskarżona o morderstwo dziecka, którym się opiekuje, jak się domyślam, opiekowała. I ta książka napisana jest z jej perspektywy. Słyszałam o niej bardzo dużo dobrych opinii, ale nie wiem, czy uda mi się ją przeczytać latem, czy faktycznie nie przejdzie jednak na tą zimę, bo trochę bardziej mnie interesuje Śmierć pani Westaway, czyli książka, która miała całkiem niedawno premierę. Mamy tutaj historię młodej tarocistki, tarocistki? Tak, która dowiaduje się, że jej babcia zmarła i zostaje zaproszona na pogrzeb oraz na odczyt testamentu. Ale jak się okazuje, dziadkowie, babcia tej dziewczyny nie żyje już od kilkudziesięciu lat. Mimo to ta kobieta postanawia pojechać tam i sprawdzić, o co chodzi. Więc na pewno mamy tutaj intrygę, sekrety rodzinne. Ja lubię takie klimaty. Słyszałam też porównania tej książki do filmu Na noże, który mi się strasznie podobał, więc liczę, że się nie zawiodę. Planuję przeczytać również w te wakacje Republikę Smoka, czyli drugi tom Wojen Makowych. Przyznam szczerze, że dosyć długo nie wiedziałam, czy w ogóle będę sięgać po ten tom drugi, bo Wojna Makowa, czyli tom pierwszy, podobała mi się dosyć średnio. To znaczy, ja dostrzegam te wszystkie zalety, dobrze wykreowany świat, wartkość akcji i naprawdę mnóstwo elementów, ale jakoś tak nie do końca poczułam tą historię. Główna bohaterka Rin też nie jest taką postacią, którą polubiłam. Słyszałam, że Republika Smoka jest zdecydowanie bardziej strategiczną pozycją. No i to jest dla mnie akurat na plus. Nie wiem, czego się po niej spodziewać. Myślę, że ją przeczytam, bo trochę mnie do tego zmobilizował fakt, że wyszedł właśnie tom trzeci, Płonący Buk. Z tego, co się, jeżeli się mylę, wkleję tu gdzieś okładkę, bo nie pamiętam teraz dobrze. No i ten Płonący Buk zbiera naprawdę bardzo dobre opinie. Nie wiem, jeżeli mi się Republika Smoka nie spodoba, albo spodoba mi się na tym samym poziomie co Wojny Makowe, czyli dosyć niskim, takim przeciętnym, to raczej nie będę już szła w ten tom trzeci, ponieważ to są dosyć grube cegły. Czytanie ich zajmuje jednak trochę czasu, chociaż je się czyta dosyć szybko, więc nie wiem, właśnie wahałam się przez to, czy sięgać po to, czy kosztem innych książek, oczywiście, skoro mnie ten tom pierwszy aż tak nie porwał, ale mimo wszystko może się zdecyduję. Jeżeli chodzi o książki z literatury klasycznej, które chcę przeczytać tego lata, to na pewno będzie to Doktor Żywago i Hrabia Monte Cristo. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać dwa tomy. Nie będę tutaj opowiadać o tych książkach, ponieważ mówiłam o nich w poprzednim filmie, który się nazywał Typuję moich nowych ulubieńców. Więc jeżeli chcecie wiedzieć o nich coś więcej, ja o nich też nie wiem za dużo, bo ich po prostu nie czytałam, to odsyłam Was do tego filmu. A jeżeli jeszcze chodzi o książki, których fizycznie nie mam, a które chcę przeczytać, To myślę tutaj o Czasie żniw, czyli bardzo głośnym ostatnio cyklu. Chcę przeczytać tom pierwszy. Tak naprawdę bardzo długo mnie te książki nie interesowały zupełnie. Ciągle je widywałam, ale gdzieś tam mijałam je i nie chciałam się jakoś w nie zagłębiać. Teraz wyszedł kolejny tom z cyklu, czyli Koniec Maskarady. No i te książki znowu wróciły do łask, że tam powiem. No i ja się trochę zainteresowałam tą fabułą i nawet mnie zainteresowała. No i dodatkowo wyszły te nowe wydania, takie bardzo ładne i strasznie mi się podobają, więc mnie kusi, żeby sobie przynajmniej ten pierwszy tom kupić. Mamy tam historię Paige, rok 2059. Paige jest 19-latką, która ma jakieś tam zdolności telepatyczne. Tyle wiem o tym w zasadzie. I słyszałam również, że tam każdy kolejny tom jest troszeczkę lepszy niż poprzedni, więc jestem nawet trochę ciekawa. To chyba wszystkie książki, które chcę przeczytać latem. Na pewno jeszcze coś dojdzie, coś wypadnie. O wszystkich Was będę na bieżąco informować. Proszę napiszcie mi w komentarzu tytuł jednej książki, którą Wy chcecie przeczytać latem. Tymczasem dziękuję za oglądanie. Cześć!